Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś nadszedł ten czas, dzień przed Barbórką, kiedy przychodzę do Was z ostatnim katalogiem w tym roku, katalogiem numer siedemnaście, katalogiem pełnym złota, pełnym blasku, pełnym przeróżnych e, propozycji prezentowych ze strony firmy e, dla naszych bliskich, ale też dla nas. Każdy z nas może sobie coś sprezentować. Przy tej okazji dobrze też czasem rozpieścić siebie. Jak widzicie, mam tutaj wiele kolorowych zakładek, więc e, nie omieszkając, postaram się Wam bardzo szybko, chyba mi to nie wyszło stwierdzenie, postaram się Wam w miarę szybko pokazać, e, co ja, moje propozycje, moje polecenia z tego katalogu, na co warto zwrócić uwagę, czemu się warto przyjrzeć. Niezmiennie zachęcam Was do obejrzenia tego katalogu w wersji online. Ym, dlatego też można go zobaczyć właśnie na stron-, stronie firmy Oriflame, w apce Oriflame, bądź czasem można gdzieś znaleźć na YouTubie. <clears throat> Ym, pod moim filmikiem też postaram się Wam zamieścić link właśnie do tego katalogu online, dlatego że wiele rzeczy, gadżetów przede wszystkim, ale też innych produktów kosmetycznych, e, na filmikach jest pokazanych w bardzo fajny sposób, bardzo, e, przybliżających dany kosmetyk, dany produkt, więc bardzo, bardzo Was zachęcam, nie tylko na takiej płaskiej kartce, ale tak w formie filmiku, w formie trzy D te różne produkty są przedstawione. E, bardzo cieszę się, że do mojego zespołu dołączyła pani Renata, która już, e, dwa katalogi ma za sobą. W programie Witamy. Mm, ten to będzie siedemnasty, to będzie jej trzeci katalog, złożyła dwa zamówienia. Witam serdecznie Pani Renato tu <laughs> też na forum tego filmiku. Em, w tej społeczności Oriflame życzę udanych zakupów i, em, bardzo dobrych, przyjemnych doznań z korzystania z produktów naszej firmy. Em, dziękuję też oczywiście za wszystkie, mm, łapki w górę, za wszelkie, mm, komentarze. Bardzo mi miło, że, mm, przynajmniej część z Was, y, ma czas, ma chęć, ma ochotę, żeby cokolwiek pod tym moim filmikiem naskrobać troszeczkę i podzielić się też własnymi doświadczeniami, ym, z używania, kupowania tych kosmetyków. Także dziękuję, dziękuję z całego serca. Słuchajcie, no to czas na katalog numer siedemnaście. E, katalog, e, zaczyna się nową odsłoną naszych, e, perfum z serii Eclat. Tych perfum już troszeczkę jest. Jest Eclat Weekend, jest Eclat Femme, a tym razem mamy nową odsłonę Eclat Festivité. To s-, jest, to są zawsze perfumy, mm, rodem z Paryża, perfumy, e, produkowane w takim właśnie paryskim, francuskim szyku. Tym razem mamy k-, zapach kwiatowo-owocowo-drzewny z maliną, akordem białej piwoni i akordem szampana, który pojawia się dość rzadko, przynajmniej w tych naszych perfumach. Jest oczywiście kółeczko, można sobie wypróbować ten zapach. Ja już dzisiaj, przyznam się Wam, no nie udało mi się szybciej nagrać filmiku, ale dzisiaj już robiłam właśnie pierwsze zamówienie i też sobie ten zapach zamówiłam, bo samo wypróbowanie go właśnie w tym kółeczku, moim pierwszym odczuciem jest takie bardzo delikatne, bardzo orzeźwiające. Ja nie przepadam za mocnymi zapachami, nawet w tym okresie zimowym, nawet w okresie świątecznym. No chyba że, nie wiem, wychodziłabym gdzieś w miejsce, gdzie jest spora przestrzeń, gdzie ten zapach się ma szansę w dużej mierze ulotnić, ale w takich małych pomieszczeniach, szczególnie teraz, gdzie się zamykamy, bo jest zimno, no to niestety mnie te mocne zapachy przyprawiają o ból głowy, dlatego zamówiłam też sobie ten właśnie Eclat, bo mm, mam nadzieję, że to akurat będzie zapach, który przypasuje mojemu nosowi. No i pierwsze strony to um, ciąg dalszy zapachów, bo na, już na następnej stronie, na stronie siódmej jest pierwszy, chyba pierwszy perfum męski. I ten perfum został e, wpisany w ten cały zestaw naszych perfumów e, z serii Essenza. Tym razem jest to Essenza Men Elixir. E, jest to drzewno wetiwerowy, jakkolwiek, nie wiem o co, nie wiem co to znaczy do końca, ale jest to zapach z bursztynem, z drewnem, olibanum i czarną, z czarnym pieprzem, więc czarny pieprz na pewno da takiego mm, małego smaczku temu perfumowi. Ja już y, słyszałam wiele bardzo, bardzo pozytywnych opinii na temat tego y, zapachu, y, zarówno od kobiet, jak i od mężczyzn. Słyszałam już, że też niektóre panie podbierają swoim panom właśnie ten perfum, bo też y, niektórym paniom bardzo się on spodobał. Cena wprowadzająca to sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt złotych. Nie powiedziałam Wam jeszcze ceny tego Eclat Festivité. Tam cena to jest cena pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że nie za drogo, tak w sam raz na takie dla siebie zakupy. A jeżeli oczywiście chcesz skorzystać z tańszej jeszcze opcji, czyli mieć dwadzieścia trzy procent rabatu na te wszystkie produkty, nawet od tych cen um, promocyjnych, no to zapraszam Cię do klubu Oriflame, tak jak pani Renatka się zapisała i skorzystała już dwa razy właśnie z tej opcji. E, obojętnie, czy zostajesz partnerem biznesowym, czy klubowiczem, to przy tym pierwszym zamówieniu także klubowicze mają dwadzieścia trzy procent rabatu, więc zapraszam Cię, zachęcam. Naprawdę myślę, że też kupując za dwieście złotych co najmniej możesz wejść właśnie w ten program Witam, w którym można sobie odebrać w trzech kolejnych katalogach, robiąc te zamówienia po dwieście złotych, można sobie odebrać fajne prezenty za około pięć złotych, więc bardzo, bardzo Cię zachęcam. Myślę, że w okresie świątecznym to nie jest wielki problem zrobić zamówienie za dwieście złotych, no bo właśnie pokażę Ci, jak wiele prezentów możesz też sobie tu zafundować, czy sobie, czy swoim najbliższym. Mniejsz, w mniejszych, w większych cenach, droższe, tańsze, w zestawach samodzielnie, indywidualnie, jakkolwiek. Dla panów, dla pań oczywiście, dla, dla nastolatek, dla dzieci, wszystko tu w tym katalogu jest tego sporo, stron jest aż sto osiemdziesiąt, e, także no, myślę, że każdy ma z czego wybierać. I zakupując też ten perfum właśnie męski, e, gratis dostajemy żel do mycia twarzy, który jest w granicach około pięćdziesięciu złotych. Bardzo też dobry produkt z tej serii, e, Novage. Na, na następnych stronach są um, damskie wersje tych zapachów Essenza. Na następnej stronie um, zapach właśnie, który w poprzednim katalogu świętował swoje triumfy, Essenza Supreme, czerwona wersja bursztynowo-kwiatowa. I tu w ko-, z kolei dostajesz torebkę na prezent i pomadkę. W poprzedniej nie było torebki. W tej dostajesz torebkę na prezent i pomadkę z serii Giordani Gold Iconic w pięknym czerwonym odcieniu o wartości czterdziestu złotych też, więc no, myślę, że warto. W kolejnej, na kolejnej stronie podstawowa wersja Giordani Gold Essenza. Oba są w cenie trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu złotych, czyli prawie stu czterdziestu złotych. I tu z kolei dostajesz krem do ciała w tej samej nucie zapachowej właśnie co Giordani Gold. Co też oferują nam następne strony. Zawsze pierwsze strony to wszelkie nowości, które tu firma proponuje i teraz na ten okres świąteczny katalogu, który nie powiedziałam z tego wszystkiego, trwa od pierwszego grudnia aż do dwudziestego ósmego, więc ma taki wydłużony okres ym, ważności, co nie znaczy, że te wszystkie produkty do samego końca będą dostępne, no bo wiecie dobrze, że potem w ostatnich tygodniach y, czasem się zdarza, że niektóre z tych produktów są już w brakach, są, y, nie wszystkie magazyny mają o, odpowiednią ilość tych produktów. Czasem po prostu jest jakiś większy popyt, y, szczególnie teraz przed świętami, na któryś z produktów, no i po prostu trzeba czekać, aż znowu go do naszych magazynów dowiozą. Także nie zwlekajcie z zamówieniami. Zapraszam właśnie, żebyście to może zrobili właśnie w przeciągu pierwszych dwóch tygodni trwania katalogu, bo wtedy właśnie najłatwiej zaopatrzyć się w te wszystkie produkty, nie narażając się na braki, na to, że wyskoczy Wam brak jakiegośkolwiek produktu. Strony czternasta, piętnasta to cała seria, cały zestaw e, takich produktów pielęgnacyjno-kosmetycznych, czyli mydełko, gąbka, e, płyn do kąpieli i kremik do rąk, Starling Sky, czyli takie rozgwieżdżone niebo. E, Tych produktów tu jest właśnie cztery, można z tego fajny też zestaw taki prezentowy skompletować, niezobowiązujący. Mydełko w cenie pięciu złotych, płyn do kąpieli piętnaście i kremik do rąk osiem złotych.
Jest to zaproszenie do zimowej krainy czarów, tak to tu jest opisane. Na kolejnej stronie siedemnastej z kolei dwa takie już bardzo kultowe nasze produkty, bardzo, w bardzo dobrych cenach, produkty mocno y, regenerujące naszą skórę, mocno wzmacniające, mocno odżywiające, dające takiego naprawdę powera naszej skórze. I to są oba produkty z serii Novage. Jeden z nich to maseczka y, na noc, którą się nakłada, nie do, której nie trzeba zmywać. A drugi to z kolei te nasze kapsułki, takie tak zwane rybeczki, które zawierają w sobie cenne olejki, które możecie właśnie jako serum stosować pod kremy. Ja tu akurat mam tą maseczkę, nie będę jej rozpakowywać, bo już wielokrotnie też ją pokazywałam, widzieliście, ona ma taką nakładkę, tak jak te nasze rybeczki z olejkami, takie świąteczne nakładki dodatkowe, więc pięknie to też wygląda, jeżeli chce się komuś sprezentować takowy produkt. Maseczka jest w bardzo w dobrej cenie pięćdziesiąt pięć złotych, a nasze rybeczki też wcale nie gorsza cena osiemdziesiąt złotych. No to już jest produkt taki, to już są produkty z wyższej półki. Co tu mamy dalej? Warto zwrócić uwagę na stronę dwudziestą pierwszą, bo to też było w katalogu poprzednim, więc tylko zasygnalizuję. Trzy z żeli Love Nature o zapachu truskawki, ananasa i grejpfruta może być Wasze za jedyną dyszkę w momencie, kiedy kupicie dwa z tych żeli. Myślę, że to też nie jest y, jakiś wielki wydatek, żeby właśnie sobie zakupić dwa żele, każdy za dziesięć złotych. Ym, pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, o ile dobrze pamiętam. Chyba tak, dwieście pięćdziesiąt. E, żele o przepięknych owocowych zapachach. Myślę, że też taka <clears throat> fajna, jeżeli nie macie ładnie pachnących żeli do tej pory, bo nie wiem, staracie się zaoszczędzić, oszczędzać jakkolwiek, no to myślę, że w tym okresie świątecznym e, warto też porozpieszczać swoje zmysły, nie tylko em, dobrą jakością żelu, który ma formuły biodegradowalne, ale też właśnie samym zapachem, który koi nasz, nasz zmysł zapachu. Strona dwudziesta trzecia. Tu chcę Wam zwrócić z kolei uwagę na nasze kremy, które weszły w nowej odsłonie, w ulepszonych formułach Royal Velvet na dzień i na noc. Każdy z nich możecie mieć w cenie pięćdziesiąt pięć złotych, chyba że zdecydujecie się zrobić z nich zestaw. Wtedy do, do, firma dokłada do tego torebeczkę prezentową i wtedy oba te kosztują kremy dziewięćdziesiąt złotych, czyli każdy z nich czterdzieści pięć, czyli o dziesięć złotych taniej. Jeżeli kupicie oba, to oszczędzacie dwadzieścia złotych na obu tych kremach po, dziś, po dyszce za każdy. Myślę, że rzecz warta uwagi. Jeżeli myślałaś, czy kończą Ci się zapasy właśnie kremu na dzień i na noc, no to myślę, że jest to świetna oferta, nie ma co zwlekać. Strona trzydziesta druga, trzydziesta trzecia to z kolei gadżety nowe, które wchodzą tutaj w tym katalogu. Ten katalog jest w ogóle pełen gadżetów, które były, które są, które wracają, pojawiają się, także macie do wyboru nie tylko produkty kosmetyczne, pielęgnacyjne, ale także takie produkty, które myślę ucieszą wie-, wielu z Was. Jest propozycja do zakupu takiego pluszowego poncza ocieplającego, skarpetek zapakowanych w piękne pudełeczko, ocieplacza na nogi w kształcie takiej misiowej głowy, bądź też opaski z uszkami. I już Wam mówię, ile te wszystkie produkty poszczególne kosztują. Ocieplacz na nogi w cenie stu złotych, to poncho z kapturem e, też sto złotych, uszka, opaska z uszkami dwadzieścia złotych i skarpetki czterdzieści złotych. Skarpetki są w rozmiarze uniwersalnym, więc myślę, że będą pasować zarówno kobietom, jak i mężczyznom, drobniejszym, jak i większym stopom. Wszystko w takim brązowym, cieplutkim kolorze. Myślę, że fajna opcja też do zrobienia prezentu z tego wszystkim, którzy uskarżają się na chłód w swoich domach, czy którzy marzną i potrzebują takowego ocieplenia, szczególnie w okresie świątecznym, kiedy więcej czasu spędzamy w domu. Strona trzydziesta piąta z kolei to zestaw kolczyków, takich wkrętek, trzech rodzajów. Te są z perełkami takimi wypukłymi, kolczyki takie już eleganckie, zestaw bardzo fajny na ten okres świąteczny. Można właśnie każdego dnia wyskoczyć w innych kolczykach i będzie znowu jakaś odmiana. Ten zestaw możecie mieć za trzydzieści złotych, czyli każda, każde wkrętki za dyszkę. Jeżeli sześćdziesiąt dziewięć złotych wydacie na produkty z tego katalogu, co też myślę <laughs> nie jest wielkim problemem, no bo czas świąt przed nami. Kolejne strony to są gadżety, które były w poprzednich katalogach, więc i zestawy biżuterii, torebka, zegarek, opaska, spinki do włosów, e, większość w takim butelkowej zieleni, więc jeżeli ktoś z Was preferuje tego typu kolorystykę, e, to też bardzo dobra opcja, żeby właśnie można sobie skompletować calusieńki zestaw. No i jeszcze raz wracamy do pomadek, które w poprzednim katalogu świętowały swój triumf, swoje wejście. Trzy pomadki w takim brokatowym odzieniu, że tak to nazwę. Ja mam tą jedną z nich. To jest pomadka, którą no, chciała też sobie zamówić moja koleżanka. Niestety akurat ta pomadka w takim nudziakowym kolorze. Mam ją na swoich ustach. Wygląda ona w ten sposób. Zobaczcie, pięknie się mieni. Już sama ta pomadka, kiedy ją wyciągniecie, nie wiem, przy koleżankach w pracy, na jakiejś imprezie, to na pewno zrobi wrażenie, bo wygląda jak, taki, jak taka po prostu błyskotka wyciągnięta z Waszej torebki. Ta właśnie o tym nudziakowym kolorze, no niestety chwilowo jest w brakach <laughs> już. Mam nadzieję, że jeszcze w trakcie tego katalogu w naszych magazynach znajdzie się jej zapas, bo wiem, że wielu z Was bardzo się spodobała. Właśnie szczególnie ta nudziakowa kredka, taka ta pomadka, która jest takim kolorem niezobowiązującym. No i jak widzicie na moich ustach brokatu żadnego nie widać. Jest delikatny, fajny, satynowy połysk. Te brokacikowe, mm, nie wiem jak nazwać, perełeczki są tylko naokoło tej szminki, więc jeżeli coś Wam się zdarzy dostać na usta, one też nie powodują jakiegośkolwiek dyskomfortu, drapania, darcia, nic takiego, no to zostawią może jeden, dwa małe takie cekineczki na Waszych ustach, co tylko doda blasku. Teraz jeszcze strony pięćdziesiąta i pięćdziesiąta pierwsza. Tu z kolei coś na nasze oczy, żeby też móc pogłębić nasze spojrzenie w tym okresie świątecznym. To najpierw trzy cienie w płynie, które są cieniami matowymi i one, każdy z nich jest w cenie dwudziestu dwóch złotych. Ja w końcu, mnie się udało w końcu skompletować całą trójeczkę, bo był czas, że któregoś z nich też przez dłuższy czas nie było, już nawet nie pamiętam którego, czy nie tego średniego. One wyglądają w ten sposób, zobaczcie. Zrobię Wam zaraz swatche na ręce. Pięknie Wam powiem, naprawdę się nimi posu-, na oczach maluje, bo można je właśnie rozetrzeć pędzelkiem, można palcem i dość szybko zastygają, nie są, nie rozmazują się, nie zbierają się w zagłębieniach, jeżeli oczywiście dobrze je rozprowadzicie. No i można z, z tych trzech cieni zbudować cały makijaż oka, czyli i jasna baza, i średnia, średni kolorek na tutaj tą naszą górną nieruchomą powiekę, na załamanie i w kąciku oka ten kolorek średni. O, w ten sposób one wyglądają na dłoni, więc najjaśniejszy, średni jest w środeczku, tak, taki nie za ciemny, jakby kawa z mlekiem, coś takiego. I ten najciemniejszy, no to już taki gorzka czekoladka, to w kącikach oczu można sobie gdzieś podkreślić właśnie kontury oka i wygląda to właśnie w ten sposób. I z drugiej strony z kolei są cienie, które mają efekt wow, <laughs> czyli blask, czyli taki połysk. Tu są cienie w sześciu kolorach, kosztują też dwadzieścia dwa złote. Ja też dwa z tych cieni mam w takim szampańskim kolorze i niebieskim. I przyznam się Wam, że tego niebieskiego <laughs> jeszcze nie odważyłam się użyć, bo jakoś ciągle wydaje mi się, że jest on za jaskrawy. I już Wam też pokażę e, słocze na ręce właśnie tych dwóch kolorków. No myślę, że też dla blondynek albo dla osób, które mają e, piwne, ciemne oczy, no to ten niebieski będzie też idealny. I zobaczcie, te właśnie dwa wyglądają w ten sposób. Jest błysk, jest wow, więc też dla rozświetlenia jeszcze oka, jeżeli ktoś z Was preferuje takie błyski, no to też myślę bardzo dobra opcja. No i czas nas goni, a nowości jeszcze są w tym katalogu, strona siedemdziesiąta pierwsza. To, jak wiecie, już wiele naszych produktów z serii Giordani Gold z tych kosmetyków kolorowych zmienia swoją formułę na to, że są teraz wszystkie one z serum i nasze perełki i wszelkie podkłady. Też właśnie puder prasowany został wzbogacony o serum i mamy trzy kolorki do wyboru. Tu na dole są pięknie pokazane, właśnie tak jak ja zawsze proponuję. Możesz sobie w świetle dziennym przyłożyć do swojej twarzy i zobaczyć, który kolor najbardziej współgra z Twoją karnacją i ten sobie wybrać. Te pudry są w cenie sześćdziesiąt złotych w cenie wprowadzającej. Strona siedemdziesiąta szósta i siódma to trzy, cztery zapachy, które Wam polecam, którzy lubicie takie zapachy, są bardzo różne. Od takiego bardzo, bardzo słodziutkiego Oh Sweet, naszego Whisper of Me. Ten zapach Wam proponowałam w okresie letnim, ale też w końcu udało mi się go kupić porą jesienną. Kartonik jest taki bardzo ascetyczny w swojej kolorystyce. Sam zapach wygląda w ten sposób. Pięknie to wygląda, właśnie koreczek w kształcie jakby takiego kamienia. No i ten Oh Sweet cena pięćdziesiąt złotych, Whisper of Me osiemdziesiąt złotych. To jest zapach kwiatowo-drzewno-piżmowy. I jeszcze tu mamy z tego już gdzieś zabyło mi się pudełko, ale jeszcze Greater owocowo-kwiatowy z mandarynką, tuberozą i białym bursztynem. Piękny zapach, ten ostatni, jak widzicie, zaczęłam używać. Mnie się on naprawdę podoba i tak jak Wam powiedziałam, właśnie takie lekkie zapachy owocowo-kwiatowe ostatnio jakoś hmm, przypadają mi do gustu. No i na stronie siedemdziesiątej siódmej jest z kolei zapach Infinita. To akurat mam ten, kurczę, nie ten, który jest tu w katalogu w cenie pięćdziesięciu pięciu złotych, tylko My Sun. No ale buteleczki są takie same, tylko tu jest trochę inna <laughs> kolorystyka. Tu jest ta podstawowa wersja, jakoś nie popatrzyłam. Hm. Tu jest ta podstawowa wersja różowa o e, zapachu kwiatowo-owocowo-drzewnym z mandarynką, jaśminem i drzewem kaszmirowym. Na następnych stronach inne zapachy, a jeszcze chcę Wam e, przybliżyć troszeczkę zapach ze strony osiemdziesiątej drugiej, to z kolei Miss Giordani.
Wygląda w ten sposób. Buteleczka też wygląda pięknie, elegancko, ekskluzywnie, z błyskiem, ze złotą nakrętką. I to jest z kolei zapach kwiatowo-owocowy z sorbetem z mango, neroli i z czerwonym pieprzem. I mnie ten zapach, Wam się przyznam, ostatnio pasuje najbardziej. Jak widzicie, mam już go połowę zużyty, bo przyznam się Wam, że ja używam naraz mm, siedmiu zapachów. <laughs> Ostatnio to policzyłam, więc te dwa na przykład są w moim użyciu w tej chwili. No więc mi się po prostu nie mieści na półce, nie chcę tam mieć takiego tłoku, ale ten zapach jest w cenie siedemdziesięciu złotych. No i też bardzo go Wam polecam. Ta mandarynka, właśnie tu ten sorbet z mango, mandarynki tu akurat nie ma, przepraszam. Sorbet z mango, mega, mega mi tu to pasuje, jeżeli chodzi o zapach. No i coś też dla naszych panów, oczywiście strona dziewięćdziesiąta szósta, siódma, albo dezodoranty w kuleczce, cztery do wyboru za dyszkę, albo dla panów możecie sobie wybrać szalik, skarpetki, zegarek. Zegarek w cenie stu dwudziestu złotych, skarpetki w cenie sześćdziesięciu i tak samo szalik męski w taką piękną kratę brązową. Więc też można coś dla naszych panów sobie wybrać, w prezencie im zakupić. Na stronie, no i nie wyciągłam sobie tego, ale na stronie sto dwudziestej dziewiątej chcę zwrócić Waszą uwagę na serum Time Restore. Serum, które jest takim najsilniejszym serum <clears throat> dla osób z dojrzałą cerą, którą ja też posiadam już. <laughs> Z serum dla kobiet w eleganckim wieku, że to tak ujmę, który jest serum regenerującym, wyraźnie poprawiającym wygląd skóry już po jednym tygodniu i tu jest w bardzo dobrej cenie, ze stu osiemdziesięciu pięciu złotych jest cena promocyjna sto dziesięć złotych bez dziesięciu groszy. Więc jeżeli któraś z Was chciałaby sobie takowy zastrzyk młodości <laughs> zafundować w tym okresie świątecznym, no to też bardzo, bardzo Was zachęcam. To jest bardzo tu dobra opcja. A z kolei jeżeli chcesz coś dla swojego zdrowia, dla swojej e, od środka, że tak powiem, wspomóc swój organizm, e, no to z kolei na stronie sto trzydziestej siódmej nasze kwasy omega trzy są w bardzo dobrej promocji, pięćdziesiąt pięć złotych, trzydzieści kapsułek. To są kwasy produkowane z maleńkich rybeczek, z sardynek, między innymi kwasy wielokrotnie oczyszczane z metali ciężkich, z przeróżnych substancji toksycznych, które też rybki łykają niestety pływając w naszych morzach i oceanach, na które są narażone, bo te wody mamy coraz bardziej zanieczyszczone. No ale te kwasy omega są poddawane restrykcyjnym badaniom, restrykcyjnemu oczyszczaniu, detoksykacji, także na pewno są bardzo zdrowe. No i otoczka żelowa też jest z kwasu rybiego bodajże, z tego co pamiętam, więc też bardzo łatwo przyswajalna przez nasz organizm. Na stronie sto pięćdziesiątej ósmej, tak. Z kolei dwa takie zestawiki, z których każdy może, no mnie zachwyca w inny sposób. Każdy. <laughs> Pierwszy to zestaw taki czekoladowy.
w swojej kolorystyce, ale też w zapachu, o takim zapachu kakałka. Multifunkcyjny krem Love Nature, to cała seria. Za dwadzieścia cztery złote, żel pod prysznic w cenie dwudziestu złotych, bądź mydełko wyglądające jak taka okrągła, duża kostka czekolady w cenie siedmiu złotych. I te produkty, dwa, żel pod prysznic i kremik, są w ostatni raz w katalogu. To była edycja limitowana. Pojawiła się bodajże latem albo na wiosnę, już nie pamiętam. I to jest ym, kakao z miętą, taki zapach. Z tym, że tej mięty tam, powiem Wam, nie czuć prawie, że wcale. Z kolei na następnej stronie za, zestaw taki mocno neonowy, zestaw z kolei w takiej nowoczesnej um, i kolorystyce i designie. I tu z kolei jest bardzo mocno cytrynowy zapach, co też z kolei bardzo mi się podoba, bo to jest cytryna, cytryna i jeszcze raz cytryna. Na stronie z kolei, później na stronach późniejszych, od strony sto siedemdziesiątej jest mnóstwo takich małych zestawików, niezobowiązujących prezencików, mydełko, kremik w przeróżnej opcji, w przeróżnych połączeniach, maseczki. Można kupić za piętnaście siedemnaście złotych. Też zachęcam do zerknięcia. I strony z kolei końcowe, już to strona sto siedemdziesiąt sześć i sto siedemdziesiąt siedem, to to, co już Wam też wielokrotnie pokazywałam, nasze piękne zestawy Essence and Co. Tu są akurat dwa, jeden właśnie werbena cytryna, ten, który ostatnio, ostatnio kupiłam. No i to cieszę się mega, jest troszeczkę zmieniona naklejka na opakowaniu, ale zapach został ten sam. No i drugi gruszka z tonką. Mi ten gruszka z tonką akurat mm, średnio mi ten zapach pasuje, natomiast ta werbena z cytryną niezmiennie mój numer jeden. No i jeszcze chcę Wam zwrócić uwagę na produkt na stronie ostatniej, ostatniej. Giordani Gold podkład odmładzający na bazie serum z S P F-em dwanaście i filtrami U V A w cenie trzydziestu sześciu złotych. Kupując go w tej, promo, w tej obniżce jeszcze z dwudziestotrzyprocentowym rabatem jako partner biznesowy bądź klubowicz, no to to już jest mega sztos, żeby taki podkład mieć za dwadzieścia parę złotych. Jest oczywiście sześć kolorków tu na dole strony, można sobie sprawdzić też tak jak proponowałam w świetle dziennym do swojej skóry, który najbardziej pasuje. No i zachęcam. Najlepsza cena, nie wiem, te podkłady są w tej chwili w cenach pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, więc te dwadzieścia parę, no to myślę, że jest to <clears throat> mega okazja. No i tak z pomalowaną ręką będę to musiała, patrzcie, przejeżdżam palcem, w tej chwili cienie są już utrwalone. Będę to musiała zmyć jakimś płynem <laughs> konkretnym, już nie, nie chusteczką, nie wodą. Dziękuję Wam, kochani, za ten szybciusieńki przegląd y, katalogu.